Hej wszystkim, witam Was w jednej z Waszych ulubionych serii, czyli rysowanie prac widzów. Polega ona na tym, że ja w tym odcinku zadaję Wam temat na kolejny, który pojawi się za 2 miesiące. Te odcinki pojawiają się tak cyklicznie, co 2 miesiące pod koniec danego miesiąca i Wy tworzycie na ten temat postać Waszą wymyśloną, dodajecie do niej historię albo opis i wysyłacie mi to wszystko w mailu, podanym oczywiście na dole w opisie, więc tam znajdziecie wszystkie szczegóły, jeżeli chcecie wziąć udział w tym odcinku. A dzisiaj zabieramy się za rysowanie postaci w tematyce gwiazdy. Ten czas między świętami a Sylwestrem wydaje się być idealny dla gwiazd, prawda? Pamiętajcie też, żeby zostać do końca, bo na końcu pokażę Wam jeszcze inne rysunki, które mi wysyłaliście i zapraszam Was też do zasubskrybowania tego kanału, aby nie ominąć żadnych nowych odcinków w 2025 roku. Tak, bo to już jest ostatni odcinek w tym roku, także chciałabym Wam też życzyć od razu szczęśliwego nowego roku. I zapraszam Was do oglądania. Pierwsza praca, za którą się zabiorę, jest od Amelii. Przeczytam Wam, co mi napisała. Hej, jestem Amelia, mam 17 lat, a to moja historia wraz z pracą. Dawno, dawno temu w małej wiosce położonej na skraju rozległego lasu mieszkała dziewczyna o imieniu Stella. Była niezwykła, zawsze wpatrywała się w gwiazdy, marząc, by kiedyś poznać ich tajemnice. Mówiono, że miała oczy lśniące jak nocne niebo i serce pełne nieskończonej ciekawości. Pewnej nocy, gdy Stella siedziała na wzgórzu, coś niezwykłego wydarzyło się na jej oczach. Na niebie pojawiła się gwiazda, która zaczęła świecić coraz jaśniej, aż nagle spadła na ziemię tuż obok niej. Zdziwiona Stella podeszła bliżej i zobaczyła, że to nie była zwykła gwiazda, lecz mały, świetlisty stwór o srebrnych skrzydłach. Stella, przemówił cicho, jesteś wybrana. Gwiazdy obserwowały cię od dawna i widzą w tobie coś wyjątkowego. Jeśli się odważysz, możesz zostać ich królową. Dziewczyna nie mogła uwierzyć własnym uszom, ale jej serce podpowiadało, by zaufać temu niezwykłemu stworzeniu. Zgodziła się i nagle poczuła, jak unosi się w powietrzu. Świetlisty stwór poprowadził ją wysoko, wyżej niż chmury, aż znalazła się wśród gwiazd. Tam czekała na nią korona, utkana z czystego światła. Stella została koronowana na królową gwiazd. Jej zadaniem było opiekować się nocnym niebem, pilnować, by każda gwiazda świeciła jasno i wskazywała drogę wędrowcom. Przez wiele lat Stella spełniała tę rolę z oddaniem, a jej imię stało się legendą.
Ludzie mawiali, że gdy spojrzy się na niebo w najciemniejszą noc, można dostrzec jej lśniący cień, jak przemyka pomiędzy gwiazdami, strzegąc ich blasku. I tak Stella, dziewczyna z małej wioski, na zawsze została królową gwiazd. Dziękuję Ci, Amelia, za Twoją pracę i bardzo fajną historię. W ogóle powiem Ci, że spodobała mi się ta kolorystyka, czyli większość taka niebieska, fioletowa, właśnie gwieździsta, trochę jakby kosmosu i dorzucony ten żółty akcent korony. Przez to ilustracja się fajnie kontrastuje. Ja jeszcze gdzieniegdzie na swojej interpretacji dodałam małe bliki żółtego na twarzy. No i tak prezentuje się moja wersja Stelli. Druga praca w dzisiejszym odcinku jest od Ali i napisała nam wiadomość. Cześć Sami, mam na imię Ala i mam 14 lat. To moja pierwsza praca, jaką wysłałam do Ciebie. Mam nadzieję, że Ci się spodoba. Rysunek wykonałam na kartce, a następnie przerysowałam w aplikacji Ibis Paint na telefonie. Oto moja historia. Gdy otworzyłam oczy, zobaczyłam ciemność. Poprzedniego dnia, gdy szłam spać, nic się nie działo. Przebrałam się w nową piżamę, spięłam włosy, wypiłam herbatę i poszłam spać. A teraz nie rozumiem, co się stało. Jestem w miejscu, gdzie jest sama ciemność. Albo jednak nie. Zauważyłam właśnie, że na końcu jednej ze stron tego, cokolwiek to jest, widnieje światło. Zaczęłam iść w jego kierunku. Gdy do niego doszłam, zobaczyłam, że była to dziewczyna. Miała zielone włosy i jasną skórę. Jej białka oczne były czarne, a soczewki fioletowe. Jej lewe oko było jaśniejsze od prawego. Miała lekko różowe usta i blizny gwiazd na czole, pod oczami oraz na klatce piersiowej. Płakała, lecz z jej oczu zamiast wypływać łzy, wypływały gwiazdy. Jestem samotna, powiedziała postać, lecz zanim zdążyłam jej odpowiedzieć, zniknęła. Odtąd nikt jej nie widział i także nikt nie uwierzył mi, gdy opowiadałam o tym wydarzeniu. Dziękuję, Ala, za Twoją pracę i bardzo ciekawą dziewczynę. Muszę powiedzieć, że zapisałaś ją w PNG, więc pewnie będzie się <laughs> tutaj wyświetlać, że to białko ma innego koloru.
Bo też zauważyłam właśnie, że na ciemnym kolorze są ciemne, a na jasnym są jasne, także mogłaś wypełnić je czarnym kolorem, <laughs> wtedy nie byłoby problemu. I też napisałaś, że jej prawe oko jest ciemniejsze, a lewe jaśniejsze, więc to dopełniłam. Tylko właśnie ważna kwestia, nie zrobiłam jej blizn pod oczami i na dekolcie. Nie wiem, jakoś tak się zakręciłam i po prostu skupiłam chyba na tych łzach w postaci gwiazd. A to pewnie wszystko za sprawą tego, że zauważyłam, że pokolorowałam jej skórę na linearcie. Dopiero później się skapnęłam, jak już to miałam, więc troszkę się zirytowałam. No i nie miałam za bardzo jak tego poprawić. No ale ta postać jest naprawdę oryginalna, bardzo mi się spodobała i tak prezentuje się też moja wersja. Trzecią pracę dzisiaj mamy od Asi i napisała nam tak. Cześć Sami, mam na imię Asia i mam 12 lat. Rysuję odkąd tylko pamiętam, a Ciebie oglądam już od wielu lat. Do odcinka próbuję się dostać już chyba 7. raz, choć w ostatnim byłam na końcu. Jeżeli jakimś cudem w końcu uda mi się dostać do tych 4, które rysujesz, to pozdrawiam widzów. Dziewczyna przedstawiona na rysunku to Diana. Jest ona reniferką i ma 16 lat. A oto jej historia. Diana odkąd pamięta uczy śpiewać. Jest ona słodką dziewczyną pochodzącą z plemienia renifero ludzi. Ma brązowe włosy z czerwonymi końcówkami sięgające do ramion i niebieskie, lśniące oczy. Kocha śpiewać, a jej ulubioną piosenką jest Last Christmas. Od wielu lat starała się o pewną rolę. Święta w ich wiosce były najważniejsze ze wszystkich, a każda dziewczyna w jej wieku chciała wystąpić na scenie jako główna wokalistka. W końcu Dianie udało się wygrać casting i zdobyć to miejsce. Wystąpiła, a ludzie pokochali ją tak bardzo, że została piosenkarką i zaczęła pisać swoje własne teksty. Jednak większość jej piosenek odnosiła się do świąt, bo to właśnie je najbardziej kochała i jednocześnie nienawidziła. Mam nadzieję, że historia się spodobała i mam nadzieję, że rysunek także. Pozdrawiam. No my też Cię pozdrawiamy, Asia, i jak widzisz, za 8. razem wreszcie się udało, więc do wszystkich nie poddawajcie się, bo w końcu wybiorę Wasz rysunek. Podoba mi się Twoja interpretacja tematu, czyli właśnie taka gwiazda jak celebryta, coś w tym stylu i też pomieszanie tego ze świętami. Moją wersję Diany zrobiłam taką, bym powiedziała, troszkę bardziej śnieżną. No nie wiem, ten brąz, który jest na włosach, stał się taki jasny, ale wydaje mi się, że dosyć fajnie wygląda, trochę jak taka śnieżynka.
Dodałam też na tło nutki i delikatne takie błyski światła. Dziękuję Ci, Asia, za Twoje zgłoszenie, a moja interpretacja prezentuje się tak. I dobrnęliśmy do ostatniego rysunku na dzisiaj, który dostałam od Hani. Cześć, z tej strony Hania. To już chyba mój trzeci raz, gdy wysyłam swoją pracę. Bardzo się cieszę z tematu gwiazda, bo mogłam wykorzystać swoją postać, małą księżniczkę. Praca była naszkicowana na papierze, a potem malowana graficznie. Mała księżniczka jest w wieku około 7 lat. Ma blond włosy i bladą cerę. Chodzi w białej sukni z tiulem i żółtą kokardą na głowie. Ma niebieskie oczy i rumieńce na twarzy oraz rozmarzone spojrzenie. A oto jej historia. Pewnie każdy z Was kojarzy historię Małego Księcia. Natomiast czy nigdy Was nie zastanawiało, czemu mały podróżnik nie odwiedził księżyca? Co się za nim kryje? Dziś przybliżę Wam pewne nieścisłości. Na srebrzystym księżycu wśród kraterów i wzgórz pokrytych delikatnym pyłem mieszkała mała księżniczka o imieniu Luna. Każdego dnia obserwowała Ziemię zza okna swojej półksiężycowej wieży, marząc o poznaniu tajemnic, które skrywa ta błękitna planeta. Luna była istotą niezwykłą. Jej włosy lśniły jak gwiezdny pył, a oczy migotały niczym dwie jasne gwiazdy. Jednego dnia zdarzyło się coś niezwykłego. Podczas gdy patrzyła na ziemię, na jej horyzoncie pojawiła się maleńka postać w złocistych włosach i z szalikiem powiewającym na wietrze. To był mały książę, który przybył z dalekiej asteroidy, aby podziwiać blask księżyca i odkrywać nowe światy. Spotkali się na wzgórzu pokrytym księżycowymi kamieniami. Luna przywitała go z uśmiechem i zaprosiła do swojej skromnej wieży, gdzie razem pili herbatę. Razem przemierzali księżycowe doliny, odkrywając tajemnice ukryte między kraterami. Mały książę opowiadał księżniczce o swoich przygodach, spotkaniach z różnymi niecodziennymi postaciami i niezwykłych krajobrazach, które widział podczas swoich podróży. Mała księżniczka słuchała zafascynowana, dzieląc się z nim swoimi marzeniami o odwiedzeniu Ziemi i poznaniu jej mieszkańców. Dzięki małemu księciu odkryła, że najważniejsze w życiu to poszukiwanie przyjaźni i odkrywanie piękna, które kryje się wewnątrz każdego z nas. Czas na księżycu mijał szybko, a mały książę wiedział, że musi kontynuować swoją podróż. Podziękował za gościnność i przyjaźń, a ona obiecała, że zawsze będzie patrzeć w gwiazdy, mając nadzieję, że jeszcze kiedyś się spotkają.
Mały książę wrócił na swoją asteroidę, ale ich przyjaźń przetrwała, łącząc dwa światy niewidzialną nicią marzeń i wspomnień. Od tamtego dnia księżniczka patrzyła na ziemię z jeszcze większym zachwytem, widząc, że gdzieś tam jest ktoś, kto zawsze będzie jej przyjacielem. To tyle. Mam nadzieję, że tym razem praca przypadnie do gustu. Dziękuję Ci, Hania, za Twoje zgłoszenie. Bardzo, bardzo podoba mi się przedstawienie Twojej małej księżniczki. W ogóle bardzo ładnie to wszystko narysowałaś. Tak się mieni, ładnie wygląda to światło. Generalnie no, wszystko jest super. Powiem Wam, że ciężko było mi narysować 7-letnią dziewczynkę, bo w sumie tak nie za często rysuję dzieci, ale mam nadzieję, że tym razem podołałam. No i co? W sumie zobaczcie już, jak prezentuje się moja wersja.
Ok, i teraz możecie zobaczyć rysunki, które także wysyłaliście mi do tego odcinka w tematyce gwiazdy. A jeżeli Wasza praca się tutaj nie pojawiła, to nie martwcie się, bo po prostu nie jestem w stanie pokazać tutaj wszystkich. I teraz ważna kwestia, czyli temat na kolejny odcinek, który pojawi się pod koniec lutego 2025 roku i będzie to ciepło, zimno. Jest to taki okres przejściowy pomiędzy, wiecie, zimą a wiosną, więc myślę, że fajnie by było zadziałać na przykład ciepłymi kolorami i zimnymi, zrobić taki kontrast i stworzyć swoją wymyśloną postać właśnie w tym temacie. Także jeśli chcecie wziąć udział, to koniecznie zerkajcie na dole do opisu, tam jest e-mail, na który trzeba wysłać temat, co tam napisać i tak dalej. Ja jeszcze raz Wam życzę szczęśliwego nowego roku, spełniajcie swoje marzenia i my widzimy się już w kolejnych odcinkach w środę o 15 i soboty o 9. Także do zobaczenia i pa! Słyszycie to? <laughs> Nie no, to jest po prostu jakiś hit.